Monika prowadzi detaliczną sprzedaż pamiątek turystycznych. Ma problem. Nie może zaoferować kupującym czegoś wyjątkowego. Dostawcy bowiem, z którymi współpracuje, sprzedają ten sam produkt. Patryk jest dystrybutorem. Sprowadza dużo pamiątek z Azji, które sprzedają się jednak wolno. Dlatego jego biznes stoi w miejscu. W jaki sposób Monika i Patryk mogą uczynić swój asortyment wyjątkowym bez wzrostu kosztów? Suvenix kropka com. Pamiątki turystyczne pod klucz z całym cyklem produkcyjnym w Europie. Nasz kreatywny zespół opracowuje oryginalne, nowatorskie rozwiązania i kreatywne projekty. Produkcja w Europie jest gwarantem wysokiej jakości naszych artykułów, wśród których są magnesy, kieliszki, kufle do piwa, talerze, kubki i filiżanki, popielniczki, dzwonki, t-shirty i torby. Absolutnie wszystkie pamiątki na każdą potrzebę. Zamów minimalny nakład artykułów, zwiększ swój asortyment i zaoferuj klientom wyjątkowe pamiątki. Suvenix kropka com. Rozpocznij współpracę z nami już teraz.